Cześć, dzisiaj na sesji byli ze mną Patrycja i Krzysiek, którym wykonywałam sesję ciążową. Chciałam zapytać Cię, Patrycjo, bo wiem, że było to spełnienie Twoich marzeń. Czy obawiałaś się czegoś przed sesją zdjęciową?
Troszeczkę się obawiałam, że może coś być, coś, co może pokolidować troszeczkę ze zdjęciami, ale wnioskując po, jak to powiedzieć, końcu już sesji, mogę powiedzieć, że było dobrze. Tragedii na pewno nie było, ale było też wesoło i było też bardzo przyjemnie i też było czadowo, mogę też tak nazwać.
Czadowo, super. Krzysiek, a powiedz, jak Ty się czułeś, bo brałeś udział w dwóch stylizacjach. Jak się czułeś podczas robienia zdjęć?
No ja, można powiedzieć, po części trochę wzruszająco, <laughs> prawda, no bo osoba, którą <laughs> kocham, to jest jedna rzecz, ale ogólnie jeżeli chodzi o sesję, no to dla mnie to też przeżycie, bo nowość, nigdy nie brałem udziału w takich profesjonalnych właśnie sesji. Jeżeli chodzi, no to bardzo pozytywnie przeżyłem to. Mam nadzieję, że będę miał wiele razy okazję wziąć udział w takich sesjach. Szczerze, no to jestem zadowolony, w niebo wzięty i jeżeli mam polecić, no to polecam panią Karolinkę.
Super.
Zapraszam, bo naprawdę miła, świetna tutaj atmosfera i były momenty wzruszające, gdzie się popłakałem i były momenty sam śmiech, humor, no było cudownie, polecam.
Super. A powiedz mi, Patrycjo, bo Ty byłaś tutaj w głównym centrum zainteresowania dzisiaj. Ogólnie przez całą sesję jak się czułaś? Jaka była atmosfera? Czy Ci pomagałam? Jakieś takie Twoje odczucia, jakbyś powiedziała?
W kwestii takiej pozycjonalnej, że tak to nazwę kulturalnie, to w pozycjach było dużo pomocy. No też tak troszeczkę ubraniowej też były pomocy, jeśli chodzi o ubrania. Pozycje były wzruszające i momenty wykonywalnych zdjęć były dla mnie dość istotne, no, mogłabym powiedzieć, że najważniejsze, ale też kadry i tło I też sama osoba wykonująca te zdjęcia jest przeurocza, przemiła, pomocna i polecam z całego serduszka, bo nigdy nie spotkałam się z tak przemiłą osobą.
Super. Bardzo dziękuję. A powiedz mi, jak zobaczyłaś zdjęcia na aparacie, zobaczyliście zdjęcia na aparacie, to co Wam przyszło do głowy? Czy Wam się te zdjęcia spodobały? Czy byliście zaskoczeni?
Ja powiem ze swojej strony tak. Jak dla mnie te zdjęcia są fenomenalne. Oddawają całą mą kobiecość, cały mój kształt ciążowo-kobiecy, ale także pokazały, że potrafię i jestem kobietą z klasą, o przepięknej urodzie i wcale nie uważam, że coś mam z urodą nie tak, wręcz przeciwnie.
Jesteś bardzo piękną kobietą i trzeba to pokazać i dbasz o siebie, jesteś naprawdę pewna siebie, bo skoro jesteś tutaj ze mną i z Krzyśkiem, to naprawdę robisz ogromny krok w kierunku dbania i takiego samego samorozwoju i dbania o samą siebie po prostu. Bardzo Wam dziękuję i w takim razie do następnego już z małym Bartusiem. Dzięki!
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.